Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Matildo? Malwinie? Ależ tu widoki. Witam was i wracam gotować. A to mój pomocnik, pan Gracy do nogi panacy, choć przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Mm -hmm. Mm -hmm. Matildo, Malwinie. Zaraz coś upichcimy. Masełko źści. Co my to jeszcze mamy? Lala, lala. Hmm. Ach, ty, Elfie Łakączuszku! A co to? A, nowy numer wieści mikołajowych. Drogie dzieci. O, a co to? Cały artykuł o was w naszej gazecie, a wasze zdjęcie jest na pierwszej stronie. Niesamowite. Zobaczmy, co o was piszą. Ach, tak. Wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. A tutaj wasze zdjęcie? Cudowne z was, rodzeństwo. Napisali też, że podobno czasami za dużo oglądacie bajek. Czy to prawda? Poprawicie się? Na pewno, a ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. Sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś odejdzie. Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających was bliskich. Poznajecie. Bliscy. Oraz rodzice. Och, jak oni was kochają. Pamiętajcie, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochacie. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na Wasz temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu była księga o naszych gościach. Gdzie? O! Czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Drogie dzieci, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy, waszą Zerknijmy co my tu o was mamy Matildo Masz już sześć lat Podobno bardzo lubisz malować Chciałbym cię pochwalić za to, że opiekujesz się swoim młodszym bratem Wiem też, że lubisz słuchać bajek na dobranoc Malwinie Masz już Cztery latka. Podobno bardzo lubisz bawić się klockami, Lego. Chciałbym Cię pochwalić za to, że umiesz już jeździć na rowerze. Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. Widzę jeszcze takie wspólne zalecenie dla Was: postarajcie się częściej spać w swoim łóżku. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Jest zdjęcie, choć nie widzę Was na liście grzecznych dzieci. Musicie zacząć bardziej się starać. Dacie sobie radę. Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą Was zaskoczyć. Sam jestem ciekaw. Na pewno się ucieszycie. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy. Na... O, oh, a co to za tym, a? Hmm. Czyżby to były moje pierniczki? Hmm, ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Aj, ty, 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 ty. A, się A jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozwozić prezenty. <gryny> tak. <gryny> no dobrze, czas ruszać. O, oh, kochane Elwy. Gotowi na podróż? <gryny> a idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. Ach, no dobrze, to już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Drogie dzieci, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem, jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, no zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz to już na pewno do was trafię. Ruszajmy! Cała przy rudą. Drogie dzieci. Zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o waszych prezentach. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. szybko. Ach, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przegodził, O, a co to? Pasażer na kapelę. Tak, jestem ulokowany. Wesołych Świąt! is the season to be jolly la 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 la.